Trening czyni mistrza, man. siedem jeden W do N P W H. Yo, trening czyni mistrza, przyzna, że znasz to powiedzenie. Moja mordka ambitna przywykła, by pizgać na scenie. Freestyle trenie po piwkach i niezmiennie wierzę w siebie. Kiedyś piłka na boiskach, dziś z kondycją i biegiem jest ciężej. Lecz i tak pędzę po bitach, prędzej to słychać i częściej. Ty weź nie wnikaj, jak jesteś kurwą, co sieje fermę. Jak robisz za kibica, to wierzę, chętnie ci podam rękę. Moją salą treningową ulica, tu trenie bezdech. Ze mną Olson progres zalicza, bo ma podejście do życia podobne jak ekipa zwisa nam, co mówią leszcze. Mam w tej grze certyfikat, nadal lesnica moje najlepsze miejsce. Tu nie wymięknę, pewnie skończę w piekle. Jestem i będę stał na przekór komendzie, man. Każdego dnia moja psychika przez porycia, by trening skazana. W tych czasach co druga słaba bania w chorobę popada. Uważaj, man, dobra rada, bo zryta akcja jak skaza.
Yo, konflikt pojednał nas jeszcze bardziej niż wygrana, bo teraz doceniam bardziej, jak tu latam. Ruski slang, graba dam, napad wam, napal gram według zasad, latam po podkładach, to czas bombardowania na trak. Mam fart, wiadra, Władka, dla D K pięć różniło nas wiele, ale połączy wspólny cel, grać fair, brać chcę, spal stres, daj tekst, potem skręć, ogień, bo to B, nie będzie Mary Jane, zawsze obok mnie, kiedy tu biegnę, trenuję i zawsze oszukuję to przeznaczenie. Zmieniłem swój losu bieg, ziom, ale nie zmienię siebie, mam werwę, postęp z każdym tekstem, to pewne, że trzeba mieć w głowie wersy, które wiercą dziurę we łbie. Odczuwasz presję po nawikach z leśnej, to Billy Bóg ma z dzichy głupka, trening chcemy bez przerwy do jutra, wciąż chudnia popustka jak twoja główka, ten tekst treningowo cię rozkurwia. Zobacz, popierdolcia.